Zakazana woda najlepsza, wszystko co nie wolno najlepsze. Niech żyje anarchia! Pies, pistol z grunt to bunt, au!
Co ja mówiłam o piciu z toalety?
Ble, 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 ble.
Co ja mówiłam o wrzaskach rano?
Nie rozkazuj mi, nie jesteś moją matką.
Dobra, spacer.
Ble, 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 ble. Ej, możesz mi załatwić inną obrożę? Ta mi nie fituje.
No załatw się.
Muszę się pozbyć balastu, ale nie jak człowieczka patrzy. Muszę być asertywny, ale mądre słowo.
Siemano, mały.
Siemano, Gutold.
Gutold? Nowe, fajne. Nara, mały.
Spadaj, Gutold!
Grzeczniej, pyskaty. Do ramena byś tak nie pyskował.
Jest tu ramen? Człowiek, już siuram, uciekajmy!
O proszę, jednak się da. No to chodź, idziemy. Do windy chodź.
Nigdzie nie idę.
Tam do windy, chodź. Do windy, chodź.
Podoba mi się tu, zostaję.
Chodź, do windy, chodź. Chodź. No chodź. O.
Tego nie przewidziałem.
Jedziemy. Nie, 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 nie. Tylko nie moja palma.
Ucieknę z domu.
Co ty robisz? Nie wolno, no. Nie wolno, fu.
I przebiję uszy.
Nie możesz tu wchodzić, to jest niebezpieczne, no.
Nikt mnie nie rozumie. Jestem sam.
Co ty robisz? Nie wolno.
Dlaczego mnie tak nienawidzisz?
Gdzie to masz? No, wszystko znalazłam. Co to jest? Co to jest? Co to znaczy? To nie jest dla ciebie, to nie jest do jedzenia.
Może ja serio ucieknę, to zobaczysz.
Może to coś pomoże. Jedzonko!
Nie jestem głodny, ale zjem. Ale nie dlatego, że mi kazałaś.
I jak, już będziesz grzeczny?
Zjadłem, ale nie jestem na diecie, więc to źle, że zjadłem. Ha! In your face! Ciekawe, co to znaczy. W sumie nieważne, wszystkie dzieciaki teraz tak mówią.
No dobra, siad.
Nie!
Dobra, daj łapę. Daj łapę.
Już siadam.
A wiesz, że wszyscy moi koledzy teraz gryzą poduszki? Ja też lubię. Tak jakby skakali z balkonu, to też bym skoczył. A może ja chcę być kotem, ha? Jak będę starszy i wolny, to zmienię sobie gatunek. Bo tak. Ej, a znasz to? Za górami, za lasami żyją baby z
Nie no, błagam, przestań.
pieseczkami. A myślała, że co? <laughs> Albo to, kolega Amstaff mnie nauczył. Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. Kości. I nie zmieniasz... Co się tak patrzysz? Nie lubisz rapsów? O, a co to? Zupełnie jakby te wszystkie negatywne psie emocje we mnie gasły.
Błagam, przestań, już naprawdę nie wiem, co mam z tobą zrobić.
Przepraszam, człowieczko. Już jestem dorosły, dojrzały i grzeczny. Kiedy dorosłem, zapytasz? Pewnie nie, bo nie szczekasz. Ale chyba już mamy spokój.
Dobrze, że już mamy to ze sobą.
Młodość musi się wyszczekać. Hej, pamiętajcie o kocie promocyjnym. Hej, reżyser, nie możemy mieć psa promocyjnego? Czemu kot? Ja wiem, że fonetycznie to się zgadza, ale to koty jednak. A, subik, łapka i siemanko!